Nie publikuj swoich danych. Czy wiesz, że wszystko, co publikujesz w mediach społecznościowych, jest informacją o tobie, którą analizują nie tylko znajomi?
Za górami, za lasami, za siedmioma morzami, za siedmioma jeziorami, za siedmioma blokami. Cyberprzestępcy, żeby nas zaatakować, używali spam. Teraz też. <laughs> Ale czasy się zmieniły. Oni już dokładnie wiedzą, do kogo dzwonią, do kogo piszą, kogo atakują. Także uważaj, bo to możesz być ty. Kurczę, albo ja. Jak to robią? Prosta sprawa. Zrobiłaś prawko? Wow! Muszę się pochwalić nowym dokumentem. Hello! Zdjęcie dokumentu, fajna sprawa. I wrzucam na media społecznościowe. Yeah! Dostałam nową kartę kredytową. Hello! Z takim fajnym nadrukiem, kolorowym ptaszkiem. Cyk! Robisz zdjęcie karcie kredytowej. Ja kiedyś wrzuciłem fotografię mojego biletu lotniczego, na którym było wszystko. Nie wolno takich rzeczy robić. Chcesz zrobić zdjęcie, zrób. Schowaj sobie do folderu w telefonie albo w komputerze, a najlepiej, wiesz co? Wywołaj, opraw w ramkę, postaw na starość. Będzie co oglądać. <laughs> Ten się śmieje. Kto się śmieje ostatni?
Oszuści dokładnie wiedzą, kogo atakują. Mają dane pozyskane z wycieków danych osobowych, poprzednich ataków od twoich znajomych, ale także od ciebie. Dzięki informacjom, które zostawiasz, oszustwa internetowe stają się dużo bardziej wiarygodne, bo złodzieje wiedzą, z jakiego banku korzystasz, znają twój PESEL, adres, telefon. Zastanów się, co publikujesz. Chroń swoje dane.